Dzień dobry, dzień dobry nasze słońca kochane.
Dzień dobry.
Witamy cieplutko.
Bardzo.
No i co, podrapiemy kolejne zdrapunie?
Ja piję kawusia, a ty pracujesz.
Ja się biorę za robotę, kochani. Dzisiaj odcinek za 20, 30, 45 dyszek.
Mhm.
Co nam się z tego uda wydrapać? Nie wiemy, ale wiemy, na co Kinia ma ochotę.
Nie wiem. No co?
Ja mam do kręcenia teraz dwa odcinki, a misia wydrap coś pięknego, bo ja mam ochotę na playbooka.
Tak, sobie kupię nawet dwa, jak wydrapiesz dużo.
<laughs> Proszę, proszę. No to lecimy, kochani. Różowy diamencik, pisaneczka, szmaragdy, dolary, paradiso i czas na milion. To misia, będziesz podawała, ja zacznę od różowego diamencika i przybliżamy. Co ten różowy diamencik tu ma w sobie?
Ósemkę dostałeś, patrz, a nie chciałeś.
Sprawdzimy. Co tu u nas, kochani?
To znaczy, on lubi ósemki, ale coś ostatnio mu nie idą.
8, 41, 32, 28.
A w ogóle ósemeczka to Kamilki numerek.
No to z pozdrowieniami jedziemy. O.
Lusterko.
Lustro. 50 nie mamy. 43,
Nie.
39 i Wigilia. To lecimy drugi rządek. 37, 46, oczko, my mamy perskie, 44 i 26. Nawet trochę kontrolnej mi się tutaj odsłoniło, ale już tu widzimy, że są różne.
Oj tam, oj tam. Tylko staraj się bardziej, bo ja na tego playbooka zbieram.
Pisanka, kochani, pisaneczka z numerem 30.
Bonusik.
Zacznę od bonusiku. Oj, korona. Znowu korona w bonusie. No to teraz szukamy trzech takich samych, kochani. A mamy jabłko, jabłko i kapelutek.
Ale blisko było.
A chciałem powiedzieć przed zdrapaniem, czy będzie cała od góry do dołu wygrana. I było blisko. Drugi rządek, kwiatek, kaczuszka nasza kurczaczkowa i tofi. Lecimy dalej. Biedronka, biedronka i kubełek zimnej wody dla nas na ochłodę.
Tak.
<laughs> Tofi, perełka i biedronka. Piąta gra. Tofi, kwiatek i dzwoneczek. Dobra. W szóstej tulipan, wiśnie, kurczaczek i siódma, ostatnia gra.
<gasps> Ale tutaj nas...
Zobaczcie, jak nas tutaj przytrzymali do końca, ale
Tak.
zdrapunia jest, widać różne. Puściutko.
No to masz paradiso.
O, Paradiso to chyba trochę oddalimy. Trochę oddalimy, żeby to było więcej widać tych naszych gier. Dobra, to lecimy od góry i sprawdzamy, co my tu będziemy na początku. Kapelusz i piłka. Jest piłeczka. O, Miśka mnie pilnuje. Gdzie tu? Tu jeszcze jest piłka w czwartej grze. Czyli na dole muszą być kapelusze. Jest na pewno jeden i tylko jeden.
Jeden.
No to dobra, sprawdzamy co niżej. Kompas, żółwik. I szukamy kompasa, żółwia. Tu ładnie dwa. Kompasy, żółw też.
Tu żółwik.
Jest zielony żółwik. A na dole?
Nie ma nic.
No nic.
Jest żółw!
A faktycznie. O cię pierun. Tu został. Dobra, no to co? Od razu tu sobie wyczyścimy. Bluzka, ośmiornica. Bluzeczka tu. Ośmiorniczki we dwie sobie tutaj siedzą. A na dole
Nie widzę.
nie widać już. No to lecimy tu na prawo sobie. Krabik i parasol, czasem zwany grzybkiem.
Przez Lucynkę.
Przez Lucynkę. Pozdrawiamy Lucynkę.
Krabik parasol.
I czy my tu coś widzimy?
No jest krabik w trzeciej grze.
A tutaj, tu się schował. Dobra. Tu mamy kraba. Parasol, parasol. No fajnie. Dobra. Kolejnymi symbolami to lody, mewa. Lody mamy. Mewa jest. Czy coś dorzucimy?
Chyba nie.
Chyba koniec. Dobra. Płetwy i flaming. Płetwy tutaj na krzyżaku. Jest pan flaming. I w piątej mamy tak, płetwy, flaming. No tu na skos ładnie idzie. No to co? Tak, sprawdzimy sobie, gdzie kontrolne. Chmura, łódź. Łódeczka jest. Kolejna. Mamy chmurkę. Tutaj aż dwie.
No proszę, nawet i w piąteczce. Dobra, czyli co? Tutaj będzie już chyba, o właśnie, po jednej.
Tak.
Termometr, latarnia. I mamy tak, termometr w dwójce. To nic, kochanie, nic się nie dzieje.
<laughs>
Mamy latarnię i na dole jest termometr. Ok. To zostało nam 4 symbole.
4.
To zrobimy tutaj sobie jedną parę. Aparat, wiaderko. Jest aparat. Jest nasz kubełek. Kubełek sztuk raz. A na dole jeszcze są aparaty. Ok, no jakby tutaj ten strój wpadł. Rekord, rekord na kanale.
O,
<laughs> No to sprawdzamy. Dwa ostatnie. Shorty, napój. Czy coś nam tutaj dadzą te shorty i napój? Na razie nie widać.
dadzą.
Tu torby nie mieliśmy.
Nie, szorty napój.
O, kochani, dyszka.
O, dyszka.
Miśki, czyżby AAA? Aha, aha. No pięknie, Paradiso wygrane.
Pięknie, dycha jest. Fajnie.
Proszę, do wygranych dla Miśki. A ja biorę kolejną zdrapunię. No i mamy teraz szmaragdowe dolary. Zobaczymy, czy nam tu sypną te szmaragdy i podkowy, kochani. A zdrapunia z numerem 5. Lecimy z zieloniutką. Sprawdzamy. Zaczynamy kwiatem. Kolejna to cytryna.
Jest szmaragdzik.
Piękny wybór. Kto tą piątunię wybierał?
Ja.
Misiu, ty możesz chodzić po tę zdrapunię częściej.
No to pójdziemy zaraz może, co?
<laughs> Kluczyk.
Tylko wydrap coś fajnego, żeby wymienić.
Korona. Dobra. Trefl. Kier. Garniec. Tu podkowy szukamy. Motylek. Jakby podkowa wpadła, to by było milutko. Muszla. Biedronka. Jabłko. Śliwka. Melonik. Awokado. Karo. Wiśnie. Dzwon. I tęcza, kochani, ale wygrana zdrapunia. Tu już w trzecim symbolu padł szmaragdzik, a w nim dyszka.
Dycha! No to już jest.
I BB, brawo.
20.
<laughs> Dwie dyszki są.
Proszę, ty wybierałeś czas na milion.
A czy ten czas na milion coś pokaże? Ja wybrałem sobie z szósteczką. Poszukamy tutaj symbolu pliku.
Garnka i sejfu.
To jest ten worek chyba.
A, worek.
To jest worek. I safe oczywiście. Dobra.
Ja to wiesz, okulary muszę.
Tak jest, kochani, sprawdzamy.
Worek, plik, sejf. Dobra.
Tak jest. Lecimy. Zaczynamy od zegara.
Biedroneczka, korona, diamenty, kawusia, misia kawusie tutaj już ma.
Tak, ja piję kawusię.
Karo, kłódeczka, serduszko, kier, śliwka, kwiat. No to był mój wybór. Zobaczymy, co Łuki tutaj wybrał. Pik, karta, arbuzik, okulary, awokado. Ok. Jeszcze kilka szans tu mamy. Winogrono. Klucz. Podkowa, zobacz. W szmaragdach by się przydała.
Oj, tak.
<laughs> W dolar. Tutaj pięknie trefl. Dzwon. Gwiazda. No, kochana, dawaj, dawaj, pogłaszczę cię, to będziesz gwiazdą odcinka.
<laughs>
Wiśnie. Perła. Ananas. I cytrynka, kochani. Tutaj to był mój wybór, bo powiem wam, że bądzika nie chciałem.
Czyli ty dzisiaj zdrapek nie wybierasz.
Kto wie, kto wie, tam siódemka została. Tu kontrolne różne.
No właśnie.
A może coś kupię?
A widzisz, no zobacz, 20 zł masz.
Sprawdzimy, sprawdzimy, kochani. Taki to był odcineczek. Fajnie, że nie pusto, no.
No dokładnie.
Cieszymy się, będziemy to rozmnażać dalej, pomnażać na kolejnych odcineczkach.
Tak jest.
Cieplutko Was pozdrawiamy.
Pięknego dnia życzymy. Buziaki.
Buziaki słońca, pa pa!